Wiecie co, zadzwonię do kolegi, czy mogę do niego przyjść. Nie, to nie to. Do niego nie chcę dzwonić. Pipu, pu, pipu. Halo? No ta. Mogę przyjść, bo mi się nudzi. Bo domu nie mam. Nigdy nie znalazłem. Dobra, dzięki. Siema. No to idziemy. Tam w ogóle mieszka. On jest bogaty. To nie tak, że po prostu w tamtym domu zamordowałem wszystkich, którzy tam byli. Ale oni byli winni. Chyba. Tak mi chociaż mówiła policja. <coughs> Jeszcze coś mi tam mówił, żebym nie patrzył w tamtą stronę, kiedy idę do domu. Nie wiem, słuchać. Gdzie on ma wejście do tego domu? Albo tu. Tak to wygląda. To dziwne wejście, ale dobra. Kazał mi tam nie patrzeć, a więc tam popatrzymy. O mój Boże. Okej, mogłem nie popatrzeć. Może żyją. Ej. Okej. Psychol. Jakieś... Nie wiem, jakieś gry wideo czy coś. Pozwiedzam pierwsze tutaj jego dom. Albo dobra, już wchodzimy.
Hej!
Siema. Słuchaj. Oj, sorki. Dzisiaj coś przetestujemy. Widzę, że już jesteś gotowy. I'm indestructible. Okej, więc chodź. Bardzo ładnie. O matko, z ciała wyszłam. Dobra, nie dotykaj tych butelek. Sprawdzimy, czy przez to cię przestrzelę. Strzeliłem najwidoczniej. Czekaj! Się obraził, obrażalski. W sumie jeszcze tego będę potrzebował. Komputer. Mam nadzieję, że nie gamingowy.
Tam mam mój gamingowy komputer. Tu bab. I wózek sklepowy. Jest z metalu, więc nie powinno przestrzelić. Jestem taki pewien, że strzelę ci w głowę. Jesteś niezniszczalny. Widzisz? Jestem pewien, że po prostu jest niezniszczalny. Kurde. Nie wyjdę z ciała, co? Nie. Jakieś kilkane te. <clears throat> Jestem pewien, że jesteś niezniszczalny. Jak nie jesteś, to cię odrodzę. Okej, jest zniszczalny. Zrobię to później. Ale ładny dom.